Cześć, witajcie w kolejnym odcinku podcastu Historie Porodowe. Bardzo nam jest miło, że niektórzy z Was zagościli już tutaj na dobre i co czwartek wyczekują kolejnego odcinka. Bardzo nas to cieszy, że jesteście i słuchacie. Witamy też wszystkie nowe osoby, które dopiero co zaglądają tu po raz pierwszy. Zostańcie z nami dłużej, jeśli macie ochotę posłuchać pięknych narodzin, historii z różnych porodówek, z porodówek z różnych stron świata i Polski. Jeśli czekacie na rozwiązanie, czekacie na przywitanie swojego dzieciątka, no to to jest dobry podcast, to jest podcast właśnie dla Was. Dzisiaj chciałybyśmy Was zaprosić do wysłuchania odcinka o tytule Odczarowałam swój poród. Zofia, dzisiejsza bohaterka, przeniesie nas do swojego świata narodzin i będą to opisy dwóch porodów. Pierwszy poród Zofii był porodem trudnym, porodem indukowanym, który zakończył się z różnych przyczyn, o których sobie posłuchacie, interwencją medyczną, zakończył się kleszczami położniczymi. Zofia opowiada później, jak trudno było pogodzić się jej z tym zakończeniem i z tym, jak wyglądał ten poród, bo w głowie miała zupełnie inną wizję. Później, kiedy zdecydowali z mężem powiększyć swoją rodzinę, zanim zaszła w ciążę, postanowiła już zacząć przygotowywać się do kolejnego porodu. I tak jak mówi tytuł tego odcinka, Zofia odczarowała swój poród. I Zofia, jeśli tego słuchasz, to wiedz, że to odczarowanie to jest tylko i wyłącznie Twoja praca, Twoja ogromna praca z osteopatką, wysłuchiwanie kursu błękitnego porodu, Twoje afirmacje, przygotowanie ciała. To wszystko złożyło się na to, że miałaś przepiękny, świadomy, wymarzony poród. Tutaj jeszcze na kanwie historii Zofii yy, chciałabym jeszcze powiedzieć o bardzo jednej ważnej sprawie, o której również wspomina nasza bohaterka.
Jest to dość kontrowersyjny temat terminu porodu. Zofia opowiada, że bardzo często słyszała takie niewspierające pytania, niewspierające treści od znajomych, być może od rodziny. Dlaczego jeszcze nie urodziłaś? Dlaczego jeszcze jesteś w dwupaku? Kiedy ty będziesz rodzić? I słuchajcie, to jest bardzo częsta historia. Te historie się powtarzają i bardzo często nawet na sali porodowej pacjentki odbierają takie telefony od teściowych, nawet od swoich mam czasami. I widzę po tych pacjentkach, widzę po tych dziewczynach, że to jest bardzo duży trud odpowiadać i tłumaczyć się, dlaczego ja jeszcze nie urodziłam. I to całe napięcie, które jest związane z tym tłumaczeniem się i odpowiadaniem, zostaje w ciele. I bardzo trudno jest wejść w poród, kiedy te napięcia wszystkie siedzą nam w tym ciele i w naszej głowie. Dlatego chciałabym podpowiedzieć Wam bardzo ważną rzecz, którą ja stosuję z moimi pacjentkami. Bardzo dobrze by było, słuchajcie, nikomu nie mówić, kiedy przypada termin porodu. Ten termin porodu zostawcie tylko dla siebie, dla swojego męża i dla lekarza. To są trzy osoby, które powinny znać prawdziwą datę porodu. Jeśli, bo każdy będzie Was pytał, kiedy jest termin porodu, no to spróbujcie delikatnie skłamać i powiedzieć ją dwa tygodnie później. Wtedy będziecie miały spokój, nie będą się tak czepiać i będziecie zawsze mogły powiedzieć, że to jeszcze długo do terminu porodu, więc na luzie. Wydaje mi się, że to jest bardzo fajny trik i zachęcam Was do takiego stosowania, żebyście później nie musiały się nikomu tłumaczyć. A zresztą dlaczego my się musimy komukolwiek tłumaczyć, dlaczego jeszcze nie urodziłyśmy. I ostatnia rzecz w tym wstępie. Chciałabym Wam powiedzieć, że ta dzisiejsza historia to jest pierwsza historia ze Szpitala Południowego w Warszawie. Nie ukrywam, że szpital ten już od dawna obserwuję na Instagramie i od dawna obserwuję pracujące tam położne. Widać, że dziewczyny budują niesamowite położnictwo. Nie mówię już o warunkach, które panują na sali porodowej. O tym opowie Wam Zofia, jak wyglądał jej poród i jakie warunki miała zapewnione. Ale przede wszystkim to, co ja obserwuję i co widzę, to miejsce tworzą ludzie. I są to ludzie z pasją, są to niesamowite położne, położne, które pozwalają pacjentce rodzić po swojemu.
I bardzo chciałabym Was zaprosić do tej historii, a szczególnie też studentki położnictwa, które wiem, że tutaj są, żebyście zobaczyły sobie, jak można pracować i jak można pięknie przyjmować porody i naprawdę pięknie reprezentować zawód położnej. Jeszcze z takich ciekawostek powiem Wam, że Szpital Południowy na portalu Gdzie Rodzić Info zajmuje pierwsze miejsce i stali się taką renomowaną placówką na mapie Warszawy, ale według mnie nie tylko Warszawy, ale i w Polsce, która dorównuje, a nawet przewyższa placówkom komercyjnym. A przypominam, że jest to szpital państwowy. Co tylko pokazuje, że dziewczyny, każda z nas, każda położna również może stworzyć takie wspaniałe miejsce narodzin, tylko potrzebni są do tego ludzie, ludzie z pasją i bardzo tutaj chciałabym pogratulować wszystkim położnym, wszystkim lekarzom Szpitala Południowego. Bardzo miło mi i moim koleżankom jest Was obserwować i wzorować się po prostu na Waszej pracy. Teraz bardzo serdecznie chciałabym Was zaprosić do wysłuchania odcinka Odczarowałam swój poród. Moje porody, każdy inny i to bardzo inny. Jednego nie chciałabym powtórzyć, a ten drugi za jakiś czas na pewno, ale od początku. Macierzyństwo było moim marzeniem od zawsze. Dlatego jak zaszłam w ciążę, zaczęłam przygotowania do porodu, ale ugryzłam to ze złej strony. Miałam swoje wyobrażenie o porodzie. Chciałam, żeby był w pełni naturalny, przy jak najmniejszej ingerencji z zewnątrz i żeby odbył się w domu narodzin. Moje przygotowanie to było czytanie o porodzie, słuchanie różnych podcastów i udział w webinariach, ale potem z tego nic nie wyniknęło i cała wiedza zgromadzona przez ten czas ustąpiła miejsca bólowi. Z powodu panującej pandemii, strasznego dla mnie wymogu noszenia maseczek na dworze i kiepskiego samopoczucia mało się ruszałam. Od momentu zobaczenia na teście dwóch kresek nie mogłam się doczekać spotkania z tą małą istotką. Przyszedł maj, a w jego połowie wymarzony termin porodu, który nie przyniósł upragnionego spotkania z córeczką.
Jedyne, co się zmieniło, to codzienne pytania. Czy to już? Urodziłaś? Jak to jeszcze w dwupaku? Te pytania powodowały coraz większe napięcie i stres, bo co ze mną jest nie tak, że nie rodzę w dalszym ciągu. Wybił czterdziesty pierwszy tydzień ciąży i dostałam skierowanie do szpitala na indukcję porodu. Te ostatnie pięć dni były jeszcze cięższe, bo zegar nad moją głową tykał coraz głośniej, a pytań o poród było coraz więcej. Każdy poranek witałam płaczem, że nadal upragniony poród się nie zaczął. W końcu wyłączyłam nawet powiadomienia w telefonie, żeby mieć spokój przynajmniej z zewnątrz. I tak dotrwaliśmy do trzydziestego pierwszego maja i stawienia się rano do szpitala. Zaczęliśmy od preindukcji, czyli tasiemki z prostaglandynami, która miała pomóc z niegotową szyjką, a skurcze miałam mieć dopiero następnego dnia po podłączeniu oksytocyny. Dlatego dzień spędziłam sobie na oglądaniu serialu, a nie na spaniu, a to dopiero później okazało się ostatecznym gwoździem do trumny mojego wymarzonego porodu. Już parę godzin po założeniu tasiemki zaczęły mi się regularne skurcze, od razu co trzy minuty i nie do wytrzymania. A ja zostałam zupełnie sama i przerażona w sali przedporodowej. Każda kolejna minuta była coraz gorsza, a ja z bezsilności po prostu na każdym skurczu płakałam. Po kolejnych godzinach męki w sali przedporodowej przyszedł lekarz ściągnięty przez mój płacz. Poprosił o zbadanie mnie i okazało się, że rozwarcie nie postępowało. Byłam już zupełnie zdezorientowana i przerażona coraz bardziej, bo jeżeli tak bardzo boli, a nic się nie dzieje, to co będzie dalej? Niestety nie miałam szansy poprosić o pomoc pani położnej, ponieważ pomagała przyjmować porody i dyżurka zawsze była pusta.
Dopiero jak byłam za głośno i inne pacjentki się na mnie skarżyły, przeniesiono mnie do sali porodowej i tam, gdy poczułam się wreszcie zaopiekowana i bezpieczna, poród ruszył z kopyta, ale niestety należąco, ponieważ przez moje wiercenie nie było możliwości wykonania prawidłowego zapisu K T G. Dopiero przy drugim porodzie rozumiałam, dlaczego leżenie to tak wielka katorga dla kobiety. Finalnie córeczka zablokowała się w kanale rodnym i mimo wielu prób pomocy jej w prawidłowym zejściu o wschodzie słońca przywitałam na świecie Anitę o wadze trzy osiemset sześćdziesiąt. Ten poród zakończył się niestety interwencją lekarską i użyciem kleszczy porodowych. Pierwsze dwa miesiące macierzyństwa były dla mnie bardzo ciężkie, bo dochodziłam do siebie, a na pytanie, niestety takie się zdarzyły, kiedy kolejne, byłam przerażona tym, że mogłabym poród przeżyć jeszcze raz. Przez ten pierwszy czas poród wywołał we mnie przerażenie, ale nie miałam traumy, bo widziałam, co się działo ze mną i dzieckiem i to ja podejmowałam decyzję, czy coś robimy, a lekarz wszystko mi cierpliwie tłumaczył. To jedyne, co mi zostało w tym porodzie, to poczucie, że mogłam powiedzieć nie. Jednak po dojściu do siebie z mężem stwierdziliśmy, że jednak chcielibyśmy powiększyć rodzinę, bo poród to jedno, a drugie i ważniejsze to ten mały człowiek rzeczywiście rekompensuje ten trud. Ale najważniejsze to też moja wiara, że mimo pierwszego, trudnego porodu, kolejny może być piękny. I tak, trochę ponad pół roku po poprzednim porodzie byłam w kolejnej ciąży. I tutaj zaczyna się zupełnie inna historia. Przygotowania do drugiego porodu zaczęłam jeszcze przed poczęciem. Zaczęłam regularnie chodzić do osteopaty i kontynuowałam w ciąży, a na ostatniej prostej chodziłam praktycznie co tydzień. Chodziłam też na ćwiczenia, a przede wszystkim przy starszaku nie było czasu na leżenie w łóżku.
Przede wszystkim w tej ciąży czułam się o wiele lepiej niż w poprzedniej. Ostatnim elementem przygotowania było wykupienie sobie kursu last minute z błękitnego porodu. I to wszystko złożyło się na odczarowanie mojego pierwszego porodu i przeżycie kolejnego w zgodzie ze sobą. Termin porodu się zbliżał, a ja już miałam dosyć, bo upały dawały mocno w kość i przez nie moja aktywność bardzo spadła. A młody człowiek ani myślał wyjść wcześniej. Tak dobrnęliśmy do czasu, że w mojej głowie już szalało, że będzie powtórka z poprzedniego porodu i zaczął wkradać się stres, a za nim przerażenie, co wydarzy się tym razem. Dlatego postanowiłam spróbować innych metod niż te naturalne, jak karmienie piersią starszej czy seks. Zrobiłam sobie koktajl położnej, wypiłam i nic. Jedynie zaczął mi odchodzić czop. I tak dwa dni później wypiłam go znowu i znowu nic. No to stwierdziłam, że czas odpuścić. Doszłam do wniosku, że nic z tego nie będzie i czekam na wyciąganie siłą kolejnego malucha. Niestety moje myśli nie pomagały w rozluźnieniu się i myśleniu pozytywnie. Tym razem nie budziłam się każdego ranka z płaczem, ale czułam się coraz bardziej beznadziejnie, że nie uda mi się urodzić dziecka spontanicznie i pięknie. W środę pojechałam na kolejne K T G do przychodni. Wyniki były dobre i nie wskazywały na zbliżający się poród, dlatego wróciłam do domu. Spędziłam normalny dzień. Odebraliśmy z mężem córkę ze żłobka, uśpiłam ją, zdrzemnęłam się z nią, a po południu siostra wyciągnęła nas na plac zabaw. Idąc na to spotkanie, nabrałam ochoty na kebaba. Dlatego w ramach próby wypchnięcia Mirka wybrałam sos ostry. Niestety obeszłam się smakiem i ze łzami w oczach musiałam go zostawić, bo okazał się płynący sosem i był za ostry.
Potem plac zabaw, spacer do domu i kolejne wydarzenia, które zwiastowały wydarzenia nadchodzącej nocy. Pierwszym były słowa mojego siostrzeńca do mojego brzucha: Mirek, wychodź już z brzucha. A moja myśl wtedy, ile razy już mu to mówiliśmy. Drugim był telefon do męża, by wrócił wcześniej z pracy i dokończył ją zdalnie, bo miałam wielką potrzebę poczucia bezpieczeństwa, które tylko on potrafi mi dać. Dotąd nie potrafię zrozumieć tej wielkiej potrzeby jego powrotu, bo zazwyczaj chciałam, żeby wrócił, bo tęskniłam. Gdy wrócił, zjedliśmy super kolację, a ja jeszcze poszłam na krótkie zakupy do sklepu. Przez cały wieczór miałam jakieś skurcze, ale ani regularne, ani mocne. Dzięki temu spędziliśmy miły, spokojny wieczór, porozmawialiśmy i jak mąż skończył pracę, mieliśmy włączyć serial. Jednak wybraliśmy prysznic i pójście spać, ale już nie dotarliśmy do łóżka. O dwudziestej drugiej trzydzieści zaczęły mi się regularne skurcze co cztery minuty, a po godzinie były już co trzy i pół albo dwa i pół i trwały ponad półtorej minuty każdy. Jednak do mnie dalej nie docierało, co się właśnie dzieje. Dopiero po zmianie koloru odchodzącego od paru dni czopa uwierzyłam, że rodzę. Zadzwoniliśmy wtedy do mojej siostry, żeby przyjechała do małej, żebyśmy mogli pojechać do szpitala. Tutaj kolejna zadziwiająca sytuacja, bo pies mojej siostry pierwszy raz nasikał na łóżko, ale przez to moja siostra spała w pokoju, gdzie zazwyczaj zostawia telefon i dzięki temu go usłyszała. Po jej przyjeździe szybko wyszliśmy i o północy wsiadaliśmy już do samochodu. W drodze do szpitala dziękowałam Bogu, że jednak porzuciłam plan rodzenia w domu narodzin i wybrałam bardzo polecany szpital bliżej. I tak już dziesięć minut później byłam w szpitalu. Tam badanie i rozwarcie cztery centymetry, a skurcze nie ustępowały. Liczyłam trochę na to magiczne wyciszenie po dojeździe do szpitala, ale nie doświadczyłam.
Papiery próbowałam wypełniać, ale udało się tylko część, a na pytanie lekarza na izbie odpowiadałam w klęku podpartym, bo w każdej innej czułam się niekomfortowo. Jedyny moment, w którym musiałam leżeć, to było U S G, żeby ocenić masę synka. Szybko przeniesiono mnie do sali porodowej, gdzie czekał na mnie już mój mąż i tam działa się już magia przychodzenia na świat nowego człowieka. Cisza, przyciemnione światła i przesympatyczna położna Karolina. Poprosiłam, żeby na tablicy w sali pojawił się napis Czekamy na Mirka i o możliwość skorzystania z wanny. Dbałam o oddech, relaks w przerwie pomiędzy skurczami, a w momentach zwątpienia, jak ból mnie przytłaczał, towarzyszyły mi słowa: to mnie zbliża do synka. I wtedy przypomniałam sobie, co mam robić. Do ośmiu centymetrów byłam w wannie, ale wtedy przestało postępować rozwarcie, bo nie byłam aktywna. Dlatego poprosiłam o przebicie pęcherza, bo nie miałam siły, by za radą położnej wyjść z wanny między skurczami. Ale moje ciało i synek mieli inny plan, bo nie dało się go przebić. Jak widać, poród miał iść swoim tempem i bez pospieszania. Dlatego mimo bólu kolejnego skurczu udało mi się wyjść z wanny, pochodzić trochę i zaczęła się druga faza porodu, którą najlepiej opisują słowa mojego męża: chlust i dziecko wypadło. Oboje nie spodziewaliśmy się tego, że wszystko może się dziać tak szybko. Druga faza porodu trwała zawrotne cztery minuty i w pozycji klęku podpartego urodziłam o drugiej pięćdziesiąt dziewięć synka ważącego trzy kilogramy siedemset siedemdziesiąt gramów w asyście samej położnej. I tak bez jechania przez rozkopaną Warszawę w sali Szpitala Południowego przeżyłam poród taki, jaki planowałam w domu narodzin, czyli wymarzony. Jedyna komplikacja to problem z urodzeniem łożyska, ale lekarz dał nam czas i udało się. Potem dwie godziny tulenia, opatrzenie krocza i pobyt na położnictwie. Bardzo bym chciała tutaj podziękować pani Karolinie, położnej ze Szpitala Południowego, za obecność i pomoc w przyjściu Mirka na świat.
Podsumowując, jedno to przygotowanie ciała, drugie głowy. Robiąc kurs błękitnego porodu w notatkach w telefonie zapisałam sobie, jak ma wyglądać mój poród i było tam zapisane między innymi: zbliżam się do spotkania z Mirusiem, co powtarzałam sobie na skurczu, jak chciałam przestać oddychać, bo uważałam, że ból jest zbyt wielki. I ten element przygotowania w czasie porodu był ze mną, ale z tyłu głowy i nieświadomie. Tę notatkę napisałam około cztery pięć tygodni przed porodem i zupełnie o niej zapomniałam, a znalazłam ją, jak tuliłam już synka. Moja historia pokazuje, że po bardzo ciężkim porodzie może być kolejny, piękny, spokojny i wymarzony. Każdej mamie, zwłaszcza po traumach i trudach pierwszego porodu, życzę, by ich kolejny poród był spełnieniem marzeń.
Moją historię już znasz. Dlatego wiesz, że mi się udało przejść kolejną ciążę i kolejny poród, ale za drugim razem zupełnie inaczej. Trauma i przeżycie pierwszego nie muszą oznaczać, że zawsze tak będzie. Jeżeli czujesz potrzebę, to zwróć się o pomoc do psychologa czy duli, żeby przepracować to, co się wydarzyło i potem postaraj się iść dalej. Po pierwszym porodzie po mojej głowie szalały myśli, że jestem gorszą mamą, bo nie dałam rady samodzielnie urodzić córki i to one na początku nie dawały mi spokoju. Ale zostawiłam je i poszłam dalej, a na końcu doświadczyłam czegoś, w co często wątpiłam. Odwagi, warto mieć tę odwagę i spełniać marzenia. Uwierz, że moje były mocno podkopywane przez całą drugą ciążę. Nie zliczę, ile razy mi przypominano o trudzie pierwszego porodu, ale teraz wiem, że jestem silniejsza i mogę więcej. Tu chciałabym przede wszystkim podziękować Adamowi, czyli mojemu mężowi, Basi, mojej siostrze i osteopacie Karolinie, do której chodziłam. To oni we mnie wierzyli i to oni mnie wspierali przez całą ciążę, a zwłaszcza na końcu, jak już zaczynam naprawdę wątpić, że uda się urodzić w taki sposób, jakbym chciała. Dlatego najważniejszym, co chciałabym Ci przekazać, to uwierz w siebie i nie poddawaj się, bo warto.
Bardzo dziękujemy za wysłuchanie kolejnych cudownych historii porodowych Zofii. Zofio, Tobie również dziękujemy za to, że postanowiłaś podzielić się swoimi doświadczeniami. Bardzo Ci gratulujemy tego, jak pięknie przygotowałaś się do Twojego drugiego porodu i tego, czego dokonałaś i że w końcu miałaś swój przepiękny, wymarzony poród. Pozdrawiamy Twoje dzieciaczki, pierwszą córkę i fajnego małego Mirka. Wszystkiego dobrego dla Ciebie i Twojego męża. A Wam również życzymy wszystkiego dobrego i mamy nadzieję do usłyszenia w kolejny czwartek.